Cześć, w tym filmiku pokażę Ci najlepsze pale, z jakich możesz skorzystać do plantingu. Jeżeli szukasz absolutnie najlepszego pala do tej czynności, no to powinieneś skorzystać z pala o numerze sto czwartym, czyli Lilin. Jest to jedyny pal, który ma planting na czwartym poziomie. Nie ma jak na razie innego pala, który by miał ten poziom plantingu, czyli jest to zdecydowanie najlepszy pal, jakiego możemy używać w naszej bazie do plantingu. Natomiast jeżeli chodzi o lokalizację tego pala, no to tutaj już jest kwestia mniej przyjemna, gdyż ten pal jest dostępny tylko i wyłącznie na tej wyspie za pustynią. I są tutaj pale z bardzo wysokim poziomem, także jest to bardzo ciężko dostępny pal i bardziej pod late game'a niż early albo mid game. Jeżeli natomiast szukamy jakiegoś pala właśnie bardziej w, we wcześniejszej fazie gry, no to mamy dwie opcje. Możemy skorzystać z, z Broncherry albo z Petali. Zarówno Broncherry, jak i Petalia mają planting na trzecim poziomie, z czego Broncherry ma tylko i wyłącznie planting na trzecim, na trzecim poziomie, więc jest to bardzo dobra opcja ze względu na to, że Broncherry nie będzie się zajmował tak naprawdę niczym innym poza plantingiem. Jeżeli chodzi o lokalizację Broncherry'ego, no to tutaj mamy pokazane, gdzie on występuje. Także zdecydowanie jeden z najłatwiejszych pali, jakich możemy złapać w miarę wcześnie w grze i który będzie nam służył przez długi, długi, długi czas. Natomiast Petalia, z racji, że również ma trzeci level plantingu, również się sprawdzi w tej kwestii, jeżeli na przykład szukamy mniejszego pala, no to zamiast Broncherry'ego możemy skorzystać z Petali. Aby złapać Petalię, musimy znaleźć alfa pala, który jest w tym miejscu i ma poziom dwudziesty ósmy, także nie aż taki ciężki ten pal, aczkolwiek też trzeba będzie chwilę popracować i się na niego przygotować, zanim go złapiemy. I to w zasadzie tyle. To są wszystkie pale, z jakich możemy korzystać, jeżeli szukamy najlepszych pali do plantingu. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.